Cześć, z tej strony Matematyczny Świat. Witam uczniów klas szóstej na temacie trzecim naszego powtórzenia przed kartkówką działania pisemne na ułamkach dziesiętnych. Jest to przypomnienie materiału, który był już w klasie piątej, tam się pojawiły właśnie te ułamki dziesiętne. Zacznijmy sobie, będziemy dodawać, odejmować, mnożyć oraz dzielić. No, każde z tych działań ma swoje prawa i swoje warunki, żeby je wykonywać. Dodawanie, odejmowanie, o czym pamiętam? Przecinek pod przecinkiem. Oczywiście w sposobie pisemnym. Zapiszmy sobie cztery przecinek sześćdziesiąt osiem, cztery przecinek sześćdziesiąt osiem dodać pięć przecinek trzydzieści siedem, czyli pięć całych trzydzieści siedem setnych. Zobaczcie, jak to zapisuję. To musi być przecinek pod przecinkiem i od razu na czerwono zaznaczę, że w wyniku przecinek też będzie tutaj, tak? Czyli przecinek pod przecinkiem. Dodajemy sobie osiem plus siedem to piętnaście, jedynka dalej, sześć i trzy to dziewięć i jeden to dziesięć, jedynka dalej. I z tego też otrzymuję dziesięć, jedynka tu, a zero tu. To mam wynik, to się równa dziesięć całych i pięć setnych. Pamiętamy o tym przecinku, a wynik dodawania to suma. Przypominam, jest to suma. Odejmujemy teraz dwadzieścia pięć całych czterdzieści sześć setnych odjąć trzy całe pięćdziesiąt osiem setnych. Zobacz, jak ja podpisuję. Znowu pamiętam, przy odejmowaniu ułamków dziesiętnych sposobem pisemnym przecinek pod przecinkiem. Od szóstki nie mogę odjąć ósemki. To, co ja robię, pożyczam. Tu mam trzy, a tu plus dziesięć, czyli szesnaście. szesnaście odjąć osiem to jest osiem. Tu znów nie mogę, więc pożyczam. Z piątki mi się robi czwórka, a z trójki trzynastka. trzynaście minus pięć to osiem znowuż. cztery minus trzy, jeden, dwójka spada. Nasz wynik to dwadzieścia jeden całych osiemdziesiąt osiem setnych i jest to różnica, wynik odejmowania. Podpunkt C mamy mnożenie. Przy mnożeniu pamiętamy, że wyrównujemy do krawędzi. dwa całe dziewięćdziesiąt sześć setnych razy siedem. Siódemkę podpisuję tutaj, mamy kreskę i mnożymy. Tak, czyli pierwsza zasada, wyrównuję do krawędzi. Krawędź mam tutaj, wyrównuję do prawej krawędzi. I teraz sobie mnożymy. sześć razy siedem, czterdzieści dwa. Tutaj dwójka, czwórka, tutaj dziewięć razy siedem to sześćdziesiąt trzy plus cztery, sześćdziesiąt siedem. Szóstka dalej, dwa razy siedem, czternaście, plus sześć to dwadzieścia. Mamy nasz wynik dwa tysiące siedemdziesiąt dwa. Ale coś nam się nie zgadza. Brakuje nam przecinka. Zliczam ilość miejsc po przecinku w pierwszej liczbie.
Dwa miejsca po przecinku w drugiej, zero miejsc po przecinku. Dlaczego? Bo przecinek jest tutaj, a więc sumuję sobie dwa plus zero, tak, to dodaję, to mam wciąż dwa miejsca po przecinku. Przecinek daję tutaj, tak, siódemka i dwójka, czyli dwa miejsca, dwie cyfry po przecinku. Wynik mnożenia to iloczyn, a więc zapisuję mój iloczyn dwadzieścia całych i siedemdziesiąt dwie setne. Podpunkt D. Dzielenie pisemne. Przy dzieleniu musimy pamiętać, że w drugiej liczbie, czyli w dzielniku, nie może być przecinka. I my go nie mamy, znaczy mamy, on jest na końcu, a więc jest wszystko dobrze. Teraz mogę sobie dzielić. Gdyby tak nie było, to musiałbym przesunąć. Za chwilę będzie też taki przykład, gdzie będziemy ten przecinek przesuwali. pięćdziesiąt cztery całe i sześć dziesiątych mam podzielić przez sześć. Kreska tym razem jest u góry przy dzieleniu i sobie dzielę. Kreseczka u góry, ją poprawię. Czy szóstka mi się w piątce mieści? Nie. A w pięćdziesięciu czterech? W pięćdziesięciu czterech się mieści dziewięć razy. Dlaczego? Bo sześć razy dziewięć to właśnie pięćdziesiąt cztery. Odejmuję sobie pięćdziesiąt cztery. Wynik z tego mi się tutaj wyrównuje. I teraz tak, szóstka mi spada. Zobacz, ta szóstka mi tutaj spadła. sześć podzielić na sześć to jest jeden. jeden razy sześć to jest sześć. Odejmuję i mi się wyrównuje. No i co z przecinkiem? Jak tu był przecinek, to on mi wskakuje tutaj do góry, czyli nasz iloraz, to jest wynik dzielenia, jest to dziewięć całych i jedna dziesiąta. No i mamy pierwsze zadanie za nami. Teraz drugie z treścią. Znajdź liczbę pięć razy mniejszą niż czterdzieści siedem całych dwadzieścia pięć setnych. Skoro pięć razy mniejszą, to ja nie mnożę, tylko jak jest słowo mniejszą, to będę dzielił. A więc mam do podzielenia sposobem również pisemnym czterdzieści siedem całych dwadzieścia pięć setnych podzielić przez pięć. Kreseczka u góry. W czwórce się nie mieści, a w czterdziestu siedmiu mieści się aż dziewięć razy, bo dziewięć razy pięć teraz to czterdzieści pięć. Odejmuję i wynik z tego to dwa. Następnie ta dwójka mi spada i tu mam dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa podzielić na pięć to cztery, bo cztery razy pięć to dwadzieścia. Odejmuję i mi zostaje dwa. Następnie spada mi piątka tutaj, czyli mam dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć podzielić na pięć to pięć i pięć razy pięć to dwadzieścia pięć. Bardzo fajnie mi się podzieliło, tu mi się wyrównało. Co robię, co robię z przecinkiem? Był tutaj, a więc skakuje mi do góry. Nasz wynik to dziewięć czterdzieści pięć setnych i mamy naszą odpowiedź.
Prawda, fałsz. Mamy znaleźć zdania prawdziwe i fałszywe. To pierwsze, zobaczcie, możemy w pamięci zrobić akurat. trzy i cztery to siedem całych. dwie dziesiąte i osiem dziesiątych to jeszcze jedna całość, czyli siedem całych i jeszcze jedna całość to jest osiem całych. Tu dali nam wynik, to zero w ogóle mogłoby go nie być po przecinku, tak? Czyli siedem całości. U nas wyszło osiem, a więc zdanie F fałszywe. Następnie mamy kolejny przykład. sześć dziesiątych razy pięć dziesiątych mnożymy sobie już pisemnie, albo też możemy w sumie w głowie. Spróbujmy w głowie, zanim zrobimy to pisemnie. sześć razy pięć to trzydzieści, czyli zobacz, ja zapiszę sobie tak. zero przecinek sześć razy zero przecinek pięć równa się trzydzieści, ale o czym muszę pamiętać? Tak jak było to przy mnożeniu pisemnym ułamków dziesiętnych, jaka zasada, że ja zliczam miejsca po przecinku. Jedno po przecinku i jeszcze jedno po przecinku, to łącznie w wyniku mam dwa miejsca po przecinku. Raz, dwa. Przecinek daję tutaj, przed przecinkiem jak nie ma nic, to muszę dostawić sobie zero, czyli mój wynik to trzydzieści setnych. Ale zobaczcie, to zero też nie ma żadnej wartości, czyli mój wynik to trzy dziesiąte. W odpowiedzi B mamy trzy setne, a więc tu zdanie również jest fałszywe. Podpunkt C. No, czy tutaj możemy podzielić? I tu sobie podzielimy pisemnie, ale zwracamy uwagę na to, że w drugiej liczbie, czyli w dzielniku jest przecinek, a go nie może być. To, co ja robię, przesuwam go. Zobaczcie, rozpiszę sobie tak tutaj. dwanaście całych pięć dziesiątych podzielić na dwadzieścia pięć setnych, też można byłoby w sumie w głowie, ale my sobie podzielimy pisemnie. Raz, dwa. Przecinek jest na końcu. Raz, dwa. W puste miejsce wpisuję zero. Moje nowe dzielenie to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt, tak, bo jest to zero. I podzielić teraz na dwadzieścia pięć. I teraz to sobie podzielę pisemnie. tysiąc dwieście pięćdziesiąt podzielić na dwadzieścia pięć, kreseczka u góry. W dwunaście się nie zmieści, ale w stu dwudziestu pięciu dwudziestka piątka mieści się aż pięć razy. pięć razy dwadzieścia pięć to sto dwadzieścia pięć. Odejmuję, wynik mi się tutaj wyrównuje, a to zero już tutaj nie spada, tylko to zero, co mam tutaj, ono skakuje mi do góry. Tak, ono mi skakuje do góry i mamy wynik pięćdziesiąt, a więc tu nam się zgadza odpowiedź P, czyli prawda. Podpunkt D. No tutaj też moglibyśmy zrobić w pamięci, na przykład w jaki sposób, czy jak tę liczbę z tą dodam, to czy wyjdzie mi cztery i dwie dziesiąte? Tu mam trzy całości, tak, czyli byłyby trzy całości plus siedem dziesiątych i pięć dziesiątych to jeden i dwie dziesiąte, czyli łącznie cztery i dwie dziesiąte. Czy wyszło mi to samo co tutaj? Tak, wyszło mi, więc tutaj jest faktycznie prawda, ale żeby jeszcze się upewnić, zrobimy to sposobem pisemnym.
cztery całe dwie dziesiąte, bo taki mamy temat. Odjąć jeden cało, jeden całe siedem dziesiątych, więc sobie spróbujemy i poćwiczymy pisemne. No nie mogę odjąć, więc muszę pożyczyć. Tu mam trzy tutaj plus dziesięć, czyli dwanaście. dwanaście minus siedem to jest piątka. trzy minus jeden to dwa. Przecinki w odejmowaniu pisemnym są przecinek pod przecinkiem, czyli się wszystko zgadza, odpowiedź prawda. Czwarte, średnia arytmetyczna. Czym była średnia arytmetyczna? Zobaczcie, ją wy-, przeważnie wykorzystujemy do liczenia na przykład średniej ocen, czyli ja sobie dodaję jakieś liczby, na przykład liczba A plus liczba B plus liczba C i dzielę przez co? Przez ilość składników. Składniki to liczby w dodawaniu, czyli przez ilość tego, co mam w liczniku, czyli góra ułamka. Ile mam tych liczb? A to jedna, B to druga, C to trzecia, czyli trzy. To na przykład jest średnia arytmetyczna, a na przykład średnia arytmetyczna dwóch liczb wygląda tak, tak? Więc, y, te literki, które tutaj dałem, to po prostu mogą być liczby, to jest tylko wzór. Więc spójrzmy sobie na podpunkt A. Mamy trzy podane liczby, czyli co ja muszę? Je dodać, a następnie podzielić przez, przez trzy, bo tu są trzy liczby, zapiszmy sobie trzy liczby. Dodamy sobie pisemnie trzy liczby naraz. dwanaście i osiem dziesiątych dodać piętnaście i sześć dziesiątych i jeszcze mamy dziesięć i cztery dziesiąte. Zobaczcie, tak też sobie możemy dodawać, pamiętając oczywiście, że przecinek pod przecinkiem w dodawaniu. Czy mogę dodawać trzy liczby naraz? Mogę. Pierw mogę najpierw dodać pierwszą z drugą i wynik do wyniku dodać trzecią jako drugi słupek, ale my zrobimy to wszystko naraz. Czyli tak, cztery i sześć to jest dziesięć i osiem, osiemnaście, jedynka dalej. pięć i dwa to siedem i ta jedynka też osiem, trzy jedynki to trzy, czyli u nas wyszedł wynik trzydzieści osiem i osiem dziesiątych. Następnie co ja z tym muszę zrobić? Podzielić przez, podzielić przez trzy. Czyli zobaczcie, to zapisujemy tak, w ogóle dwanaście przecinek osiem dodać piętnaście przecinek sześć dodać dziesięć przecinek cztery, długa kreska ułamkowa przez trzy równa się wynik dodawania trzydzieści osiem przecinek osiem podzielić przez trzy równa się, a my to sobie jeszcze podzielimy jak? Podzielimy sobie pisemnie, czyli mam trzydzieści osiem i osiem dziesiątych podzielić przez trzy, kreska u góry, tutaj jeden minus trzy, wyrównało mi się. Co mi spada? Spada mi ósemka, tak? Ta ósemka spada w dół. osiem podzielić na trzy to dwa. dwa razy trzy to sześć odejmuję, z tego mi wychodzi dwa. Spada mi ósemka, więc ciach, dwadzieścia osiem podzielić na trzy. No i teraz tak, tu już będzie trochę problem. Zobaczcie, dwadzieścia osiem podzielić na trzy, no to na pewno będzie dziewięć razy trzy razy dziewięć, dwadzieścia siedem, tak, czyli dziewięć. Odejmuję dwadzieścia siedem, zostaje mi jeden.
No tu będzie ułamek okresowy. Przypomnijmy sobie, czym to było. jeden. I teraz tak. Dopisuję sobie, uwaga, co dopisuję sobie? zero. dziesięć podzielić na trzy, to znowu, to teraz będzie trzy. I trzy razy trzy to dziewięć, odejmuję dziewięć, zostaje mi jeden. I znów dopisuję sobie zero i szłoby tak dalej, tak dalej, tak dalej. A więc jeszcze tu przecinek był, więc on mi wskakuje tutaj. To wynik z mojego dzielenia to dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt trzy i te trójki tutaj szłyby nam w nieskończoność, bo zawsze będzie trzy razy trzy to dziewięć i zawsze będziemy od dziesiątki odejmować dziewięć. Czy to jest ułamek okresowy, więc tu byłyby trójki i trzy kropek. No w ułamku okresowym nie jestem pewien, czy one już były. Jeżeli ktoś je zna, to możemy sobie zapisać, że w ułamku okresowym wygląda to tak. Albo jeszcze jak możemy zapisać, nasz wynik możemy zapisać przybliżając, czyli dwanaście przecinek dziewięć i teraz trójka jak zmniejszy mi czy zwiększy? Ta trójeczka, tak? Tu daję kreskę. Ona mi zwiększy czy zmniejszy? No zero, jeden, dwa, trzy, cztery są zmniejszające, a pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć zwiększające. Czyli trójka mi nie zwiększy, a więc ta trójeczka tutaj, ta, na czerwono ją daję, ona mi tutaj zostanie. Czyli tę trójkę tutaj sobie przepisuję. dwanaście i dziewięćdziesiąt trzy i tu nie powinien być znak równości, który ja napisałem. Przekreślmy sobie go. Tu jak powinno być? Powinny być falki, czyli przybliżenie. Tak? To nasz wynik dwadzieścia, dwanaście i dziewięćdziesiąt trzy setne w przybliżeniu i dziewięćdziesiąt trzy setne w przybliżeniu, albo w takiej postaci okresowej. No, to taki trudny przykład się trafił. Mamy jeszcze podpunkt B. Może tu się zmieścimy. trzy dwadzieścia pięć. trzy dwadzieścia pięć dodać dwie całe osiem dziesiątych, dodać jeden siedemdziesiąt pięć, również mam trzy liczby, więc przez trzy równa się. Gdzie my sobie dodamy? A gdzieś się tutaj zmieścimy? Mam nadzieję, że tak. W takim razie to sobie zmniejszymy. Zobacz, to sobie możemy zmniejszyć tak sprytnie. I przeniesiemy sobie to tutaj, dzielenie, a my sobie dodamy trzy dwadzieścia pięć, dodać dwa przecinek osiem. Zobacz, jak ja dziwnie zapisuję, tak? To znaczy, że zapisuję przecinek pod przecinkiem i wiem, że w wyniku też tu będzie przecinek. Puste miejsce to uzupełniam o zero. Dodaję pięć plus pięć to dziesięć, jedynka dalej. dwa i osiem to dziesięć i siedem siedemnaście i jeden osiemnaście, jedynka dalej. Tu mam pięć, sześć, siedem, siedem osiemdziesiąt. To zero już w sumie nie będzie miało wartości, więc siedem i osiem dziesiątych mamy wynik. siedem i osiem dziesiątych przez trzy to się równa.
No i teraz sobie fajnie podzielimy. Też sposobem pisemnym siedem i osiem dziesiątych podzielić przez trzy. Pamiętajcie, jedna cyferka, jedna krateczka. W siódemce się mieści dwa razy, dwa razy trzy to sześć. Odejmuję, mam jeden. Ósemka mi spada, mam osiemnaście. osiemnaście podzielić na trzy to sześć. sześć razy trzy, osiemnaście. Fajnie mi się wyrównało. Przecinek był tutaj, więc mi skakuje tutaj. To nasz wynik dwie całe sześć dziesiątych, tyle wynosi średnia w podpunkcie B. Mamy. Wydaje mi się, że jasne, wiemy, czym jest średnia arytmetyczna, więc potrafimy sobie yy, poradzić z takim zadaniem, o ile potrafimy dodawać i dzielić pisemnie. Zadanie tekstowe piąte. Mama kupiła trzy i dwadzieścia pięć setnych kilograma jabłek i dwie całe osiem dziesiątych kilograma gruszek. Ile kilogramów owoców kupiła razem? No to co musimy zrobić? Proste dodawanie. Jak to zrobię? Sposobem pisemnym. trzy dwadzieścia pięć plus dwa przecinek osiem. Kreseczka, puste miejsce uzupełniam o zero. Wiem, że w wyniku będzie tu przecinek, bo przecinek musi być pod przecinkiem. pięć plus zero to pięć, dwa plus osiem to dziesięć, jedynka dalej. trzy plus dwa to pięć, plus jeden to sześć. Czyli mama kupiła ile tych kilo? sześć i pięć setnych kilograma owoców. I drugie pytanie, ile to będzie, jeśli kupiłaby jeszcze jeden i siedemdziesiąt pięć kilogramów bananów? Czyli do mojego wyniku, który otrzymałem, to jest sześć i całych i pięć setnych kilograma, dodaję jeszcze jeden siedemdziesiąt pięć. Można w głowie albo pisemnie zero, jedynka dalej, osiem, siedem, przecinek pod przecinkiem. To zero w sumie nie ma wartości, a więc byłoby siedem i osiem dziesiątych kilograma. Pamiętajcie, zadanie z treścią, a więc zapisuję odpowiedź. Ile kilogramów owoców kupiła razem? Mama kupiła razem sześć całych pięć setnych kilograma, czego? Owoców. No i druga odpowiedź, ile to będzie, jeśli kupiłaby jeszcze te banany? Gdyby kupiła jeszcze banany, gdyby kupiła jeszcze, jeszcze jeden przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma bananów, bananów, to byłoby to, byłoby to siedem przecinek osiem dziesiątych kilograma. Tak możemy sobie to zapisać. Pamiętajcie, ta odpowiedź jest ważna, bo nauczyciele często ją punktują, więc są ekstra punkty na kartkówkach lub sprawdzianach. Ostatnie zadanie na dzisiaj, potęgowanie. Lecimy dzisiaj jak burza, bardzo szybko. Dwie dziesiąte do kwadratu. Co to znaczy do kwadratu? Do kwadratu to jest do potęgi drugiej, a do sześcianu nie do potęgi szóstej, tylko pamiętaj trzeciej. Tak na przykład jak mamy metry sześcienne, czyli jednostka wyglądałaby tak, metry sześcienne, prawda? Czyli sześcienny to jest trójeczka. Dobra.
No to jak sobie to rozpiszemy? To wyglądałoby tak. zero przecinek dwa do potęgi drugiej. To rozpisuję jako co? Liczba razy liczba. I tu nie zrobimy już pisemnie, tylko w głowie. dwa razy dwa to ile? cztery. Zapisuję sobie gdzieś tutaj czwórkę. Jaka zasada była w mnożeniu pisemnym? Zliczamy miejsca po przecinku. Tu jedno i tu jedno, czyli łącznie w wyniku muszę mieć dwa miejsca, tak, bo tutaj dodaję. Raz, dwa. I dopiero przecinek. Puste miejsca, czyli tu i tu całości uzupełniam o zero, a więc to byłoby cztery setne. Podpunkt B, jeden i pięć dziesiątych do potęgi drugiej. To jest jeden i pięć dziesiątych razy jeden i pięć dziesiątych. Robię to pisemnie. jeden i pięć dziesiątych razy jeden i pięć dziesiątych, ciach, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć. Dwójka dalej. jeden razy pięć, pięć plus dwa, siedem. Wpisuję zero, może na czerwono. Dlaczego na czerwono? Bo przechodzę i będę mnożyć przez kolejną cyfrę, czyli tu jest zero. Teraz mnożyłem przez piątkę, to teraz przez jedynkę. pięć razy jeden, pięć. jeden razy jeden, jeden. Dodaję. Tu jest pięć, tu dwanaście, jedynka dalej, tu jest dwa. Jedno miejsce po przecinku i jedno sumuję łącznie. Mam dwa miejsca po przecinku. Raz, dwa. Przecinek musi być tutaj, czyli to będzie dwie całe i dwadzieścia pięć setnych. Podpunkt C. Do sześcianu. Jak to będzie wyglądało? zero przecinek cztery do potęgi trzeciej, czyli cztery dziesiąte razy cztery dziesiąte razy cztery dziesiąte. No jak ktoś się orientuje, to może powiedzieć, że to będzie sześćdziesiąt cztery tysięczne. Skąd to wiem? Bo cztery do potęgi trzeciej to sześćdziesiąt cztery, trzy miejsca po przecinku, czyli części tysięczne. No to zobaczymy, czy mam rację, czy to będzie faktycznie taki wynik. Jak to zrobię? Mnożąc pisemnie sobie dwukrotnie. Czyli tak, zero przecinek cztery razy zero przecinek cztery. Mam cztery razy cztery, szesnaście. zero razy cztery to zero plus jeden to jeden. Dopisuję sobie zero. cztery razy zero to zero, zero razy zero to zero. Dodaję ciach. sześć, jeden, zero. Jedno miejsce po przecinku, jedno miejsce po przecinku, dodaję łącznie dwa miejsca po przecinku, raz, dwa, przecinek tutaj. Czyli mam szesnaście setnych. Teraz te szesnaście setnych mnożę sobie razy cztery dziesiąte. Zobacz, jak ja podpisałem. Tu już nie jest przecinek pod przecinkiem, tylko co wyrównuję do tej prawej krawędzi, prawda? Ta czerwona kreska to moja krawędź. Zmażemy sobie ją.
I mnożymy. sześć razy cztery, dwadzieścia cztery, dwójka dalej. jeden razy cztery to cztery plus dwa, sześć, zero razy cztery, zero. Dopisuję sobie zero, bo mnożę przez kolejną cyfrę. sześć razy zero to zero, jeden razy zero to zero, zero razy zero, pamiętaj, to zero. Dodaję i mam cztery, sześć, zero, zero. Dwa miejsca po przecinku, jedno miejsce po przecinku, łącznie w wyniku trzy miejsca po przecinku. Raz, dwa, trzy. Tu przecinek. Czy mój wynik wyszedł taki sam, to znaczy zero przecinek zero sześćdziesiąt cztery, czy są sobie równe? Tak, a więc się nam zgadza. No i podpunkt D sobie rozpiszmy. To jest dwie i pięć dziesiątych do kwadratu, czyli do potęgi drugiej, dwa i pół razy dwa i pół. I ja Wam podpowiem sześć dwadzieścia pięć. Skąd to wiem? Bo wiem, że dwadzieścia pięć do potęgi drugiej to jest sześćset dwadzieścia pięć. No i muszą być dwa miejsca po przecinku, ale sprawdźmy, czy mam rację. dwa i pół razy dwa i pół, kreseczka, pięć razy pięć, dwadzieścia pięć, ciach, dwa razy pięć, dziesięć, plus dwa, dwanaście. Dopisuję sobie zero. pięć razy dwa to dziesięć, jedynka dalej, dwa razy dwa, cztery, plus jeden to pięć. Dodaję pięć, dwa, sześć. Jedna po przecinku, jedna po przecinku, dodaję, w wyniku dwa po przecinku, raz, dwa, ciach, przecinek. Czyli mam faktycznie sześć dwadzieścia pięć i tu mi się zgadza. To tyle z tego potęgowania i tyle zarówno z tego tematu. Działania pisemne na ułamkach dziesiętnych już były w klasie piątej. Jak jeszcze masz trudności z tym tematem, poszukaj sobie jakiegoś filmiku, gdzie tłumaczę krok po kroku działania pisemne na ułamkach dziesiętnych. Pierw dodawanie, później odejmowanie, mnożenie, dzielenie. Osobno każdy temat był w klasie piątej. Tam to ćwiczymy, więc jak masz z tym trudności, znajdź sobie taki filmik i posłuchaj, jak to się rozwiązuje krok po kroku. A dzisiaj była tylko taka szybka, fajna powtóreczka. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i prosiłbym o subskrypcję. Zbliżamy się do, do celu, na razie siedemset, a mam nadzieję, że do końca grudnia uda nam się wbić tysiąc subskrypcji. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie, cześć!